A już niedługo na platformie nowa aktualizacja, w której dowiesz się, jakie programatory można używać do programowania laptopów, układów BIOS, układów K B C i jak to wszystko w tej kwestii wygląda. Także nie zwlekaj, póki stara cena jeszcze jest aktualna. Awaria w fabryce tapet. Ta paczucha ma sterownik sterujący procesami wysychania tapet w suszarni. Chociaż w sumie nie jestem pewien, czy tam tapety się suszą, czy jakieś inne komponenty tych tapet. No ale zakładam, że to jest właśnie suszarnia od tapet. Bo cała ta fabryka produkuje tapety przemysłowo, ogromnej ilości. Tak wygląda linia produkcyjna, gdzie pracuje nasz uszkodzony sterownik. Jest to jedna z końcowych faz produkcji tapety, dlatego że tutaj trafia już nadrukowana bela z tapetą. Bele są ładowane do magazynku. Jeśli jedna bela się kończy, to automatycznie druga bela jest wklejana w pędzie, w locie, więc cała taśma tapety jest nieprzerwana. Także tutaj zaczynamy rozwijać belę materiału, następnie przechodzimy do klejenia podkładu. Oczywiście tapeta może być też jednowarstwowa, bez dodatkowych warstw. Kolejno wstęga przechodzi przez tłoczenie i wygrzewanie, szczególnie jeśli użyto farby puchnącej, która nadaje efekt trójwymiarowy. Potem jest suszenie, które jest dla nas bardzo ważne w kontekście naprawy, bo właśnie jednym z tych dwóch palników steruje nasz sterownik. Są to palniki gazowe o bardzo wysokiej wydajności. Te suszenie jest kluczowe, dlatego że po wcześniejszych obróbkach zapewnia to idealną jakość. W dalszej części brzegi są precyzyjnie obcinane na wymiar i wzór, a materiał jest zwijany w rolki. Do każdej rolki wkładana jest etykieta, a całość foliowana, wiadomo, dla ochrony. I na sam koniec wypadają zapakowane rolki gotowe do wysyłki. Maszyna pracuje z prędkością stu siedemdziesięciu sześciu metrów na minutę, co oznacza produkcję nawet siedmiu rolek na minutę, a dla prostych tapet ta prędkość to jest trzysta metrów na minutę. I właśnie nowy sterownik, który kupili wcześniej, się uszkodził i tutaj yy, musimy działać szybko z tym sterownikiem starym, który jest już uszkodzony. A tamten tak się zaczyna psuć chyba, tak samo jak ten, a jest nowy i ma około rok czasu. <laughs> Kurde belka. Hmm? To jest Jumo Detron. I to jest to. To kosztuje około cztery tysiące złotych. Jak na dużą firmę nie jest to jakiś duży koszt, więc nie wiem, może problem z dostępnością, problem z awaryjnością nowych urządzeń, bo są na przykład tanio zrobione tam w środku. No i w każdym razie on steruje palnikiem gazowym. Na ten moment on się może załączyć, ale co jakiś czas, na przykład co drugie, trzecie załączenie on się w ogóle nie włącza lub się włącza, a tutaj bardzo to wszystko słabo jest podświetlone, więc może jakiś element się robi zwarcie, przywarcie lub kątki już się wysi- wysiadły, lub coś jeszcze innego. Okej, trochę tych wyjść, wejść tutaj mamy. No dobra, rozbierzmy to, zobaczmy to optycznie, podłączmy zasilanko i zobaczmy.
Obczaję to, zaraz do was wracam.
Quick, quick, lend me your ear. I can make your memories disappear. Let me turn enemies into dearly beloved. Round two when you barely recovered.
Dobra, chcę to od razu rozebrać, żeby zobaczyć na termowizji, czy coś tam się nie przegrzewa przy włączaniu. I to się bardzo fajnie rozkłada, bo tak widzicie, to wszystko to są klocki i wszystko tak ładnie tutaj nam wychodzi. Zaraz zobaczymy ostatni kawałek, czy to tak też wychodzi. Jest jakieś pęknięcie, widzę. Pęknięcie w tym miejscu obudowy. Dobra, mamy to. Całkiem kompaktowa konstrukcja. A może na tym, na tych złączach to zaśniedziało? Dobra, wszystko jasne. Może to jeszcze da się bardziej rozebrać, ale na razie spróbujmy to załączyć. Ok, sprzęt mamy podłączony, rozebrany i tak, według manuala możemy podłączyć się do napięcia przemiennego, normalnie dwieście trzydzieści, albo w te same miejsce możemy wpiąć się napięciem stałym, lub też A C może być od dwudziestu do trzydziestu woltów, czyli przemienne, lub D C, czyli stałe. Zróbmy to na zasilaczu serwisowym, dwadzieścia do trzydziestu woltów, wtedy wykryje to i się załączy. Dobra, to powoli do dwudziestu woltów skoczmy. Tak dwadzieścia pięć może. Okej, dobra, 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 dobra. No, to nie działa. Nic tu się nie dzieje. Nic tu nie widzę. Ruszam, to coś się pojawia. Może, może to połączenie mam słabe. Nic się nie dzieje. O. trzydzieści woltów. Nic się nie dzieje. Dobrze, to podłączmy w takim razie napięcie sieciowe. Tak skacze to sobie. Się skacze sobie. Skoki ma prądowe. Dobra, są takie pobory prądu, tak, tak sobie pikuje, ale tutaj nic nam nie wskakuje. I to wcale nie jest słabe połączenie. No dobra, weźmy napięcie sieciowe, wsadźmy i tyle, nie? Teraz będzie napięcie sieciowe, więc yy, trzeba bardzo uważać. Trzeba bardzo uważać. Amatorzy nie polecam. Dobra, jak się, jeśli to źle wpiąłem, to, to zaraz wybuchnie. Zaraz zobaczymy wybuch. trzy, dwa, jeden. Wow! Migocze.
Jest migotanie. Dobra. Okej, mamy termowizję, możemy się temu przyjrzeć. To cały czas sobie migocze. Pięknie. Tutaj nam pracuje układzik yy, impulsowy. No. Co tam się grzeje? O, czterdzieści jeden stopni, coś tam dalej się... Dobra, słuchajcie, ja chyba tą część górną, tą mogę ściągnąć. Tą płytkę, tak mi się wydaje. Że jest taka modułowa, że to jest ale taki moduł. <laughs> Nie chcę tego połamać. Nie chciałbym. Ale jak widzicie, ma takie złącza tutaj i tutaj są takie złącza, jakby to naprawdę można było wyciągnąć. Ale kurde, nie chcę wyjść. A, wiem, czemu nie chcę wyjść. Tu z boku jest taki zaczep. O, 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 o. Oje, i wyszło. Dobra, mamy. Mamy to. Dobrze, dobrze, próbujemy dalej. Dobra, włączamy. Trz... O kurde, żeby nie dotykać nigdzie. Bo z konstrukcji tej mamy taki układ, który nam tworzy impulsy, czyli przywiera stronę pierwotną uzwojenia na transformatorku. Przywiera to między N K a L K. A tutaj mam taki y, oktokapler. Dobra, to załączamy. A co tu się grzeje? Co to za element? Już pierwsze, co bym podejrzewał, to właśnie, że ten układ jest uszkodzony, ale tam coś się mocno grzeje tutaj, po tej stronie wtórnej. To, to jest rezystor jakiś, tu się grzeje, coś on nam zasila. No, no tak, to, tak, to, to działa. Te kątki tak się grzeją? Naprawdę? Te kondensatory się grzeją. Ej, co jest? Czemu te kondensatory się tak grzeją? Tutaj sobie zaczęło aż przekaźnik przeskakiwać. Te kątki nawet się grzeją. To jest rezystor. Możliwe, że te kątki są uszkodzone, że przywierają. Jest jakoś napuchnięte. Ale widać, jakby zaczął, zaczęło być więcej prądu, że przekaźnik zaczyna przeskakiwać. No, coraz głośniej go słychać, że tutaj jest tak załączane i robi się reset i przekaźnik przeskakuje. Wygląda na to, że te kondensatory są uszkodzone i to wszystko teoretycznie. Tak kondek <laughs> się nie powinien grzać. Ma czterdzieści stopni ten kondensator, drugi trzydzieści osiem. Dobra, dobra i ten rezystorek widać zasila ten obwód z tymi kątkami i to... Dobra, chyba byśmy to mieli, nie? Zaraz zobaczymy. Wymienimy na początku te kondensatory, bo w takich układach zawsze podejrzewam ten nasz układ tutaj, nie? Ten tutaj, że zaczyna świrować. Te układy są dosyć popularne z tego, że ulegają awarii. Ale to też często idzie w parze z kondensatorami, że były coś już wyschnięte i on dostawał za dużo batów i padały, nie? Dobra, to czyli robimy wymiankę kątków.
Mam na miejscu Rubikony, jedna z najwyższych jakości kątków, więc sobie możemy to zmienić. Troszeczkę wyższe napięcia, bo na dwadzieścia pięć woltów, a nie na szesnaście, jak tutaj jest. No, ale to i nawet lepiej. Jeśli się pomieści. Polutowane, wsadzone. Zanim to odpalimy, to sobie sprawdźmy te kondensatorki. Dobra, wylutowałem tam, tam jeszcze dwa dodatkowe wymieniłem. I tak, one powinny mieć po dwieście dwadzieścia mikrofaradów, te mniejsze. Ten duży w sumie też, tylko napięciami się różni ten duży. No i zobaczmy, pierwszy mały. dwieście mikrofaradów, jeden ohm, okej. Tamten jeden się, tamte inne się nie grzały, nie? A tutaj te dwa, nie wiem, które to już były, pomieszały się. sto siedemnaście mikrofaradów, dwadzieścia ohmów. Okej, to jest pewnie ten jeden, z których się grzał. <laughs> I to jest pewnie ten drugi. sto jeden mikrofaradów, dwadzieścia ohmów. Dobra. I ten duży, który tam sobie tam był dalej, co się nie grzał, to, to pewnie będzie miał w porządku. No, sto dziewięćdziesiąt cztery, no, trochę zawyżone, ale okej. No, bo tamte pewnie służyły do obsługi tych przekaźniczków tutaj, a tamte śmietniki. Zobaczmy teraz, czy to już nie będzie mrugało. Pewnie już nie, bo to było dosłownie na wyjściu tej przetwornicy. Zaraz wam jeszcze to dokładnie pokażę, ale najpierw zobaczmy, czy to działa w ogóle. Okularki. Pamiętajcie, że kondensatory przy starcie zasilania są jak zwarcie dla zasilania i pobierają cały prąd, <laughs> więc tak, mogą wybuchnąć. Boom.
Jeszcze wam nie powiem, czy działa. Ale jak widzicie, kondensatory już się nie grzeją, a sprzęt działa! Ha! No! Jakie to kurde proste. Termowizja, wcale się nie musi znać na robocie, kurde. Patrzysz, co się grzeje, wymieniasz to i tyle, nie? Ale oczywiście zauważ, że komponenty tutaj na przykład jak ten układ przełączający troszeczkę się grzeje. Ten rezystorek u góry też się grzeje, bo widać dostarcza tą energię tam dalej, więc może się grzać. No, kątki, no nie powinny się grzać. Mogą się trochę grzać, no ale nie tak jak tutaj, nie? Jak tutaj co to, to się działo. Dobra, zobaczmy jeszcze budowę tego. No, no, panie Miłosz, wszystko działa. A, muszę jeszcze tą płytkę podłączyć, zobaczyć, czy na pewno to wszystko działa. Na razie jest, że halo. Jest tylko zasilanie i nic więcej. Tutaj mamy klasyczny obwód zasilania z wykorzystaniem tego układu przełączającego. Jak widzicie na schemacie blokowym tego układzika mamy drain i source, pomiędzy nim jest mosfecik, fecik, jakiś układ, tranzystor, który nam zwiera te dwie rzeczy, powodując przepłynięcie większego prądu przez ten obwodzik. Tak wygląda całkowity schemacik, taki ideowy, gdzie ten układ jest wpięty właśnie uzwojenie pierwotne tego transformatorka. Czyli tak, od początku wchodzi napięcie na taki malutki tutaj mostek Graetza, gdzie tutaj widzimy cztery diody. Tu jest malutki mostek Graetza, mamy kolejne kondensatorki, nasz transformatorek. Pierwsze uzwojenie przechodzi właśnie do niego, on kieruje z powrotem do neutrala. Do tego potrzebujemy jeszcze oktokaplera w tym miejscu, który jest na stronie wtórnej. I na stronie wtórnej oczywiście mamy te kondensatorki tutaj, które widzimy na przykład C pięć i C sześć, plus jeszcze ten dławiczeck. A no i dioda, dioda, która jest tutaj, która nam prostuje jedną połóweczkę. Hiper, hiper prosty obwodzik, nie ma co się tutaj dużo zastanawiać. Jeśli kątki się grzeją, to wymieniamy kątki. Jeśli napięcie przysiada, może być zwarcie na wyjściu, a jeśli to tak nam raz działa, raz nie działa, świruje, to bardzo często sam układ się uszkadza. Czasami bardzo rzadko, ale też ten oktocoupler, transoptor. Tyle. Zobaczmy, czy to na pewno działa z tym wszystkim, nie? Może, może pojedźmy do firmy nawet. Złożę te klocki z powrotem. Cyk. No, zbutowało się. I sobie tam możemy coś ustawiać. No, reaguje na przyciski, tutaj się zmieniają rzeczy, można coś sobie tam ustawiać. <laughs> Ja nie jestem ekspertem od sterowania suszarniami, chociaż powoli się im staje. Przecież robimy projekt podgrzewacza, to tam też jest grzałka, nie?
No halo. Też powoli się zostaję ekspertem w tym. Dobra. To na tyle. Ciekawe, co tutaj za-, zostało zauważone, że w tej skrzyni na dole jeszcze mamy falowniki, które właśnie dmuchają gorącym powietrzem od dołu na właśnie te nasze dwa sterowniki palników gazowych. Gazowe to są, nie? No. Ciężko to ubrać słowa zawsze, nie? Sygnał z tamtego sterownika na dole, tego, którego naprawialiśmy, trafia do tej szafy sterowniczej i tutaj właśnie steruje załączeniem. Wysyła sygnał załączenia i ten sterownik już steruje bezpośrednio załączeniem naszych palników gazowych. Tutaj też są pewne problemy, no ale panowie sobie jakoś to radzą z tym sami i to działa. Dobra, tutaj pan majster wymienił ten sterowniczek. No i jak widać działa na razie. Palniki są odpalone. Zobaczymy, czy nic się nie wysypie, czy te śmieci, które były generowane na zasilaczu, czy nie rozwaliły gdzieś tam jakiegoś kontrolerka. No ale jak na razie śmiga, nie migocze. A tu jest nowy zakupiony, który po jakim czasie? Roku? Dwóch? Po, po dwóch latach mniej więcej? Już zaczyna świrować, migocze, więc jeśli panowie pozwolą, to jeszcze go wezmę i zobaczę, czy jest ta sama usterka yy, i będziemy mieli komplet informacji, co w tych sprzętach yy, siada, nie? No. No to jestem z powrotem. Jeszcze w międzyczasie byłem na kawalerskim u szwagra z poprzedniego odcinka.
Jestem budowlańcem, najlepszym.
Druga w nocy lecimy. Było świetnie, dzięki szwagier za fajną imprezkę. A teraz zobaczmy, czy ten sterowniczek ma ten sam problem, czy te po prostu kątki się uszkadzają, dlatego że pozycja tego sprzętu jest taka niefortunna, że od dołu wieje gorące powietrze z falowników, które są dokładnie w tej samej szafie sterowniczej. No, także rozbieram to i zobaczmy, jak to się zachowuje pod termowizją. Teraz patrzę i porównuję sobie tą gumę tutaj i kurde, ta na tym sprzęcie wygląda jak nowa w porównaniu z tamtym poprzednim egzemplarzem, gdzie on już troszeczkę był poparciały, widać, że miał te parę lat na budziku. Natomiast tutaj, no te plastiki, ta guma, kurde, no to jest dosyć nowy sprzęt, patrząc na obudowę i jakość. Więc zobaczmy, co tutaj się uszkadza, nie? No, znowu to samo. No to sprawdzamy za trzy, dwa, jeden.
A rękawice, gdzie są moje rękawice? Mam jedną rękawicę. Wiecie, ten sterownik się grzeje. Te kątki jakoś się specjalnie nie grzeją. Sama ta płytka się grzeje z tym ekranem, nie? Daj mu trochę, poczekajmy chwilę. Po piętnastu minutach tak to wygląda, że kątek ma około czterdzieści stopni. Ten jeden tutaj, ten za, za tym układem ma troszeczkę lepiej. Czy to są jakieś wysokie temperatury? Myślę, że nie. Płytka z tyłu ma czterdzieści trzy czterdzieści cztery stopnie. Nie jest to dużo. No w każdym razie ta, ta płytka jest bardzo blisko kątka. Praktycznie się opiera o ten kondensator. czterdzieści stopni no nie jest to dużo, żeby tak to się mocno degradowało. Z P C B. Się wcale tak nie grzeje jakoś super mocno. W każdym razie wylutujmy je i zobaczmy, jakie mają parametry. No to zobaczmy, ile te rzeczone kondensatory mają teraz pojemności, jaki jest E S R. dwieście dwadzieścia mikro powinny mieć, a mają ile? dwieście mikro, ok. siedemset trzydzieści miliomów. Okej, tragedii nie. Muszę zobaczyć sobie, to przemyślę. siedemset trzydzieści miliomów. Drugi ziomeczek. dwieście dwa, siedemset trzydzieści miliomów. Hmm. Tragedii nie ma, nie? Tragedii nie ma. Może się inaczej zachowują, gdy to się wszystko nagrzeje. Dobra, zobaczmy na nowych kątkach. Dobra, nic nie wybuchło. Sprzęt y, działa. siedemset trzydzieści miliomów E S R, rezystancji szeregowej zastępczej, powiedzmy, nie? Jako że te kondensatory są w zasilaczu impulsowym, na jego wyjściu, no zaraz za diodą prostującą, zaraz za transformatorem wysokiej częstotliwości, no to są najważniejsze elementy tego obwodu. Powinny one być w technologii niskiego E S R. I w tych obwodach maksymalne E S R, jakie się przyjmuje, to są trzy dziesiąte ohma, czyli trzysta miliohmów. Tutaj mamy siedemset trzydzieści. Typowa maksymalna wartość to jest jedna dziesiąta ohma, sto miliohmów. Więc ten parametr no już wybiegł poza skalę, ale nie tak bardzo jak w przypadku pierwszego sterownika, gdzie mieliśmy dwadzieścia ohmów, nie milionów, ohmów całych. Ja pierdzielę, widać, że aż on się grzał. No, tak to wygląda. Co te kątki robią? Filtrują tętnienia napięcia wyjściowego, stabilizacja napięcia oraz redukcja szumów. Z nich jest zasilany tak naprawdę cały ten sprzęcik. W takim wypadku przy dużym S R-ze ten prąd już nie może być tak sprawnie pobierany przez urządzenie. Zaczynają się tętnienia, tego napięcia może brakować, no bo jest ładowany prądzik w kątki, te kątki słabo się ładują, są takie gumowate, że ładujesz prąd, żeby się szybko naładowały, one się tak średnio za bardzo nie chcą ładować. Później, żeby ten prąd przekazać do sterownika, też za bardzo go za dużo nie mają. Robią się takie gumowate. A niski S R powoduje, że kiedy sprzęt się uruchamia, to te kątki są jak zwarcie dla całego obwodu, bo chcą się od razu naładować, a gdy jest cykl braku ładowania, to wtedy urządzenie pobiera ten prądzik i ten kątek działa jak bateria LiFePO, czyli te napięcie jest stabilne maksymalnie, ale ten prąd daje ile wlezie, nie? A tutaj już się zrobiły gumowate i jest problem. Dobra, to by było tyle, sprzęcik działa. Co jest problemem? Nie wiem, co są w ogóle za kątki. Nie, nie, nie wiem, jak, jaki to jest producent. Są one niby na sto pięć stopni, ale nie wiem, co to jest. Troszeczkę jak taki Chińczyk wygląda. Taki, w sensie Chińczyki są dobrej jakości i, i złej jakości, bo już Chiny już się maksymalnie poprawiły, już tam za bardzo lipy nie ma, ale jest jeszcze ta kategoria niska też występuje i nie wiem, co tutaj, co, co to w ogóle jest. Więc albo te kątki są kiepskiej jakości, albo to, że ta płytka grzeje się do czterystu stopni, nie jest to super dużo, nie jest to super dużo, ale plus jeszcze te ciepłe powietrze z falowników to po prostu wysuszało ten elektrolit i właśnie głównym powodem jest wysuszenie. Zwykle, zwykle jest głównie wysuszenie, bo to, bo, bo to ma zaledwie dwa lata, to, to nie jest stare, nie? No i tyle. A teraz pamiętajcie o ekipach, z którymi współpracuję, czyli przede wszystkim Komputronik, gdzie macie aktualne promocje, jeśli coś potrzebujecie kupić, jeśli chodzi o nowe sprzęty, komputery, sprzęt R T V, A G D, to linki promocyjne w opisie pod każdym filmem. A z kodem D R pięć macie zniżkę na pecety marki Komputronik. Jeśli potrzebujecie takich stołów warsztatowych, mebli biurowych oraz foteli, to Elzap. A jeśli macie do naprawy jakiś sprzęt przemysłowy, taki lub inny, większy, mniejszy, to razem z Aldatechem do Was pojedziemy, to naprawimy, a część, jak widzicie, trafia do mnie na stół i macie z tego film. I automatycy w waszej firmie już będą wiedzieli, jak to naprawiać i wtedy nie mamy zleceń i jest troszeczkę smuteczek, bo już wiecie, jak to naprawiać. No. Więc to jest moja wina, nie? Że nie mam w swojej firmie zleceń. <laughs> <laughs> Żarcik, żarcik. Jeśli chodzi o laptopy, to też tam macie link w formularzu. To tyle, ja lecę na wesele szwagra mojego, który zostanie zaraz takim pełnowartościowym szwagrem. No, także widzimy się w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że to się wszystko uda, coś jeszcze nagrać wam. To na razie, trzymajcie się, hej!